W zasilaczu doszliśmy już do tego momentu, kiedy dotkniemy nauki Jezusa o prawie. Przeczytamy natomiast fragmenty od wersetu siedemnastego aż do dwudziestego drugiego.
Boży, błogosław nam, kiedy otwieramy to słowo. Nie mniemajcie, że przyszedłem rozwiązać zakon albo proroków. Nie przyszedłem rozwiązać, lecz wypełnić. Bo zaprawdę powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z zakonu, aż wszystko to się stanie. Ktokolwiek by tedy rozwiązał jedno z tych przykazań najmniejszych i nauczałby tak ludzi, najmniejszym będzie nazwany w Królestwie Niebios. A ktokolwiek by czynił i nauczał, ten będzie nazwany wielkim w Królestwie Niebios. Albowiem powiadam wam, jeśli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Słyszeliście, iż powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, pójdzie pod sąd. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa na brata swego, pójdzie pod sąd. A kto by rzekł bratu swemu racha, stanie przed Radą Najwyższą. A kto by rzekł głupcze, pójdzie w ogień piekielny.
Fragment ten skierowany do ludzi, którzy słuchają kazania od początku, skupia się na tym, aby człowiek nie doszedł do takiego wniosku, że Jezus chce uchylić prawo. Raczej Jezus podkreśla, że jest całkowicie odwrotnie, że człowiek powinien nie tylko zachowywać prawo i nie tylko zachowywać go tak, jak osoby, które w tamtym czasie były uważane za wzory w tym zachowywaniu prawa, ale wręcz jeszcze bardziej, bo na koniec wypowiedzi o prawie mówi: jeśli sprawiedliwość wasza nie będzie obfitsza niż sprawiedliwość uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebios.
I ten tekst zwala mnie z nóg, powiem ci, bo kiedy sobie myślę o faryzeuszach, no to naprawdę wysoką poprzeczkę położyli, prawda? Bo można powiedzieć, że oni pościli dwa razy w tygodniu. Czytamy, że jeżeli chodzi o oddawanie dziesięciny, byli tak skrupulatni, że nawet jak jakieś ziółko im urosło tam na, w ogródku, to już oddawali. Czytamy o tym, że byli gotowi przejść cały świat, żeby jednego współwyznawcę pozyskać, czyli długo się modlili, prawda, odwiedzali wdowy, <laughs> prawda?
Bardzo długo się modlili też. Mhm.
I myślę, że służyli w świątyni.
Służyli w świątyni.
Myślę, że naprawdę wiele, wiele y, takich cech można by było jeszcze wymienić. Pewnie wiele tekstów obszernych z, ze Starego Testamentu znali na pamięć. No właśnie, a Jezus, a Jezus mówi, że ta sprawiedliwość nie nadaje się do tego, żeby ich wprowadziła do królestwa, o którym Jezus wcześniej mówił.
No więc Trudno wyobrazić sobie, żeby być bardziej sprawiedliwym poprzez robienie jeszcze więcej. Bo, bo co, trzeba, gdyby modlić się jeszcze dłużej, gdyby odwiedzić więcej wdów, gdyby przejść więcej niż cały świat, nie?
Mhm.
To, to, to by wystarczyło.
Mhm.
Wydaje się, że Jezus chce pokazać, że nie o takie spojrzenie na prawo chodzi. Nie o więcej rzeczy do zrobienia, tylko o zmianę perspektywy, jeśli chodzi o prawo.
Mhm. Mhm. Bo kiedy czytaliśmy tutaj w siedemnastym wersecie, to Jezus powiedział, że nie przyszedł rozwiązać zakonu albo proroków, ale wypełnić. I oczywiście z tym wypełnieniem można to na różne sposoby gdzieś tam przedstawiać, że no z jednej strony po prostu Jezus przestrzegał prawa, więc je wypełnił. Wypełnił proroctwa przez to, że, że wypełniły się na nim, ale z drugiej, jeszcze z innej strony można na to spojrzeć, że mamy pusty kubek, prawda, i, i, i tego prawa, natomiast Jezus wypełnił go swoją miłością, takimi dobrymi motywacjami. I zaraz kojarzy mi się to, co napisał apostoł Paweł później w pierwszym liście do Koryntian, bo mówił, że choćbym robił te wszystkie różne rzeczy, ale miłości bym nie miał, to byłbym niczym, tak? To byłoby puste, bez wartości.
I co do samej zasady, trzeba byłoby podkreślić, że Jezus poza tym powiedział też odnośnie tego prawa, tej litery prawa, że jeśli ktoś rozwiąże choćby najmniejsze z tych przykazań, to nie wejdzie do Królestwa Bożego, parafrazując tę wypowiedź.
Mhm.
Więc nie chodziło o to, że te przepisy czy zasady są złe, chodziło raczej o to, by znaleźć ich ducha,
Aha. No z czym Żydzi nieraz mieli problem, nie?
co Jezus na wielu miejscach wykazywał.
I z czym wydaje się, że i chrześcijanie dzisiaj nieraz mają problem, być może się zmagamy z tym.
Co Biblia na wielu miejscach wykazuje. <laughs>
Okej. No i Jezus przechodzi do pierwszego przykazania, które On zaczyna omawiać.
No bo w czym mamy być sprawiedliwsi niż faryzeusze i uczeni w piśmie? No to On nam powie, tak?
Mhm.
No powie o tych przepisach, które inaczej moglibyśmy zachowywać, inaczej do nich podejść.
Mhm. No właśnie. I wiesz, Darku, ja nigdy, zanim zacząłem czytać Biblię, no nie przypuszczałbym, że jeżeli mówię do swojego brata, co zdarzało mi się często, głupcze, że, że stanę przed Radą Najwyższą. Tak, że pójdę w ogień piekielny. Natomiast Jezus daje do zrozumienia, że, że jeżeli wypowiadamy takie słowa względem, względem innych ludzi, czy nawet tutaj jest powiedziane, że gniewamy się na swojego brata, wtedy już staniemy przed sądem.
My oczywiście kojarzymy też inne wypowiedzi, które dotyczą tych samych tematów. O gniewie, tak, żeby jednak nawet jak się gniewasz, to żeby niezbyt długo. Więc to troszkę wyłagadza tę wypowiedź z tego miejsca, ale nie na tyle, by nie szukać właśnie tej głębi. A ta głębia, jak rozumiem, jest w tym, że Jezus stara się pokazać, że ty po prostu szanuj tego człowieka.
Mhm.
Ty jakby traktuj go, co oczywiście będzie wynikać też z, póź- z późniejszych fragmentów, traktuj go nawet jako ważniejszego od siebie. Jeśli będziesz go szanował, jeśli będziesz go kochał, to ty nie będziesz tak o nim mówił.
Tak rozumiem, że Jezus chce tutaj pokazać, że grzech to nie tylko sfera fizyczna, że tego przykazania nie łamiemy tylko wtedy, gdy fizycznie kogoś zamordujemy, ale to przykazanie łamiemy już w swoich myślach, już na swoich ustach. Tak, że faryzeusze być może nieraz chcieli spłycić właśnie przykazania tylko do jakichś fizycznych aktów, jednak Biblia na wielu miejscach mówi nam, że grzech rozpoczyna się w sercu. Tak sobie od razu pomyślałem, że kiedy, kiedy Księga Izajasza opisuje upadek szatana, to właśnie jest powiedziane, że on zaczął mawiać w swoim sercu pewne rzeczy.
Mhm.
I od serca się z, z, z zaczęło, tak? Od serca zaczyna się każdy grzech, dlatego też Salomon na innym miejscu powiedział, żeby strzec swojego serca bardziej niż czegokolwiek innego.
Ale to w tym jest właśnie takie głębokie, że Jezus mówiąc o grzechu, tak jak ty powiedziałeś, nie mówi tylko o tych zewnętrznych formach, o jakimś literalnym zachowaniu jakichś przepisów, ale odnosi się do tego, co w sercu. A jeśli czytaliśmy na początku Ewangelii, że Jezus jest tym, który zbawi świat od grzechów Jego, to Jego rolą nie będzie jedynie zmienić to zewnętrzne zachowanie człowieka, ale też serce jako takie. Sprawić, że człowiek doświadczy zmiany motywacji, zmiany <clears throat> tego, w jaki sposób traktuje człowieka ze względu na to, czego sam chce, jego pragnień. A to jest dzieło, które no, jest niezwykle doniosłe.
Mhm. Dlatego nie przypuszczaj, nie sądź, tak jak Jezus powiedział, że Jego misją było, aby zmienić Boże prawo. Zachęcamy Cię, żebyś sięgnął do Biblii, zwłaszcza do Księgi Wyjścia, do dwudziestego rozdziału, gdzie cały dekalog biblijny jest przedstawiony właśnie w tej oryginalnej, pełnej wersji. I módl się, w jaki sposób to prawo ma wypełnić się w Twoim życiu. Ono wypełniło się w życiu Jezusa, ale wierzymy, że również w naszych życiach również ono ma się wypełnić. Żeby to nie było tylko, żeby to nie było tylko suchą formą, ale żeby to było przesiąknięte Bożym życiem, Bożą miłością, tak właśnie jak było to w życiu Jezusa.
Daj nam, Boże, tę miłość, o której mówiłeś, do ludzi, którzy są dookoła nas. Do naszych braci, do tych, którzy są naszymi przeciwnikami, do tych, którzy są dla nas dobrzy i tych, którzy nas źle traktują. Żebyśmy umieli tak głęboko zachowywać Twoje prawo. Amen.
Amen. Cieszymy się, że byliście z nami przez kolejny odcinek Zasilacza i nie możemy się wręcz już doczekać, kiedy będziemy mogli na nowo zobaczyć się już jutro.
Cześć, hej!
Hej.